Ojcze nasz, modlimy się do Pana Boga tak, jak nauczył nas Pan Jezus. Ale co to znaczy, że Bóg jest dla mnie Ojcem? Po pierwsze, znaczy to, że Bóg mi błogosławi. To jest gest rodzicielski, nie tylko kapłański. Oczywiście chrześcijanie błogosławią sobie nawzajem, rodzice błogosławią dzieciom, jest to bardzo dobre, ale w Bożym błogosławieństwie mamy coś wyjątkowego. Pan Bóg jest Ojcem, tak do Niego się zwracamy, ale można też mówić o Nim jako o matce. Mamy takie przykłady w Piśmie Świętym, mamy takie opisy, które charakteryzują Pana Boga w kategoriach matczynych. W samym Bogu nie ma zróżnicowania na płeć. Nie jest ani kobietą, ani mężczyzną. Jest pełnią. Możemy powiedzieć, że w Nim wypełnia się doskonale zarówno macierzyństwo, jak i ojcostwo. Dlatego to Boże błogosławieństwo również jest najpełniejsze. Pan Bóg jest dla nas czuły, wyrozumiały, jest też stanowczy, jeśli trzeba, łączy te elementy macierzyńskie i ojcowskie w sobie, ale na pewno nam błogosławi, pragnie naszego dobra. Troszczy się, abyśmy byli szczęśliwi w życiu, abyśmy nie zgubili właściwej ścieżki. Po drugie, Pan Bóg jest naszym Ojcem, ponieważ buduje w nas wartość, inwestuje w nas. Jesteśmy synami i córkami, jesteśmy wolni, dlatego Pan Bóg robi wszystko, abyśmy z tej wolności mogli się ucieszyć. Czasami mamy mentalność niewolnika bardziej, kogoś, kto pracuje, kto myśli, że musi zasłużyć sobie na łaskę, a łaska zawsze jest pierwsza. Współpraca z łaską przychodzi później, już w odpowiedzi na wcześniej daną nam łaskę. Łaska, czyli jakiś dar, Boża życzliwość, Boża pomoc. Pan Bóg nas potwierdza samym sobą, kochając nas bezinteresownie, nie oczekując niczego w zamian za to, wybaczając nam, inwestując też w to dobro, które sam przecież w nas złożył. Dlatego człowiek, który ma i zna swoją wartość wobec Boga, będzie cieszył się sobą, będzie odkrywał to, co od Pana Boga dostał. Wybieram Boga właśnie wtedy. Wtedy, kiedy odkrywam Go w samym sobie. Wtedy, kiedy cieszę się, że mi błogosławi, że buduje we mnie wartość swojego dziecka, wolnego dziecka, przeznaczonego do chwały. Kiedy potrafię się tym ucieszyć i dzielę się tym z innymi. Pomódlmy się o to teraz wspólnie na koniec.
Panie Boże, zapraszamy Cię dzisiaj do nas i do naszych serc z prośbą o to, byśmy potrafili docenić, jak niezwykłym, jak niesamowitym Ojcem jesteś dla nas, abyśmy się tym ucieszyli, odkrywając Ciebie w nas samych, odkrywając dobro, które w nas złożyłeś, abyśmy potrafili również mówić o tym innym, dzielić się na co dzień tym, co od Ciebie mamy. Byśmy potrafili Cię w tym wybierać. Amen.